Witajcie, moi drodzy, w przesłaniu na kolejny tydzień. Proszę, wybierajcie sobie swoją opcję. Opcja 1, opcja 2, opcja 3. Pamiętajcie też, że jest to czytanie ogólne, nie ze wszystkim wszystko będzie rezonowało. Także weźcie to, co Wam odpowiada, co gdzieś tam czujecie, że jest z Wami spójne. No i tyle tytułem krótkiego wstępu. Jesteśmy w ważnym okresie, w okresie Bramy Lwa, która się już otworzyła. Wielu z nas czuje tą energię, czuje tą moc w różny sposób, albo na sposób spokojny, albo wręcz przeciwnie. Mam nadzieję, że dla Was będzie ten czas pełen dobrych rzeczy, bo ja nazywam ten czas takim darem, darem od Boga. Mam nadzieję, że już sobie wybraliście swoją opcję. Także przechodzę do czytania dla jedyneczek. Co my tutaj mamy jedyneczki dla Was? Muszę to jakoś tak ułożyć, żeby mi się w kamerze telefonu zmieściło. No niestety muszę pomyśleć o nowym sprzęcie, ale cały czas no, gdzieś tam może się zbierze, <laughs> może się zbierze któregoś dnia. Przyjdzie obfitość, zbierze się i będzie nowy, lepszy sprzęt, lepsza kamera. Kochani, być może część z Was ma jakieś zdolności spirytualne, może zajmuje się dywinacją, może też część z Was odczuwa kontakt z Bogiem, z siłą wyższą, z wszechświatem. Może jesteście osobami, które właśnie taką energię czują. A może to się w Was dopiero budzi. Odnajdujecie w sobie tego typu zdolności, predyspozycje, z których wcześniej nawet nie zdawaliście sobie sprawy.
Może być też i tak, że to Bóg, góra, ingeruje w wasze życie i wy zaczynacie to dostrzegać. A może jesteście prowadzeni, przychodzą do was przekazy. Może być też i tak, że poprzez swoje duchowe umiejętności możecie pomagać innym. Może jesteście mentorami, nauczycielami dla innych. Być może już odkryliście te umiejętności w sobie, a być może one dopiero się ujawniają. I często wtedy jesteśmy zaskoczeni i mówimy sobie, nie, to niemożliwe, to coś mi się wydaje. Albo zaprzeczamy temu i gdzieś tam głęboko zagrzebujemy, bo wydaje nam się to takie nierealne i dziwne. To mogą być też inne zdolności czy umiejętności, których nie byliście świadomi, a które odkrywacie albo które nagle do Was przychodzą. Jeśli czujecie się z tym dziwnie, niepewnie, nie osądzajcie tego od razu. Przyjrzyjcie się, popatrzcie, poobserwujcie. Dajcie się rozwinąć może jakimś nowym zdolnościom czy umiejętnościom. I może się okazać, że macie dar, którym powinniście dzielić się z innymi. Cokolwiek oczywiście tym darem jest. Otwórzcie się na to, szczególnie teraz, kiedy mamy czas bramy lwa. I pozwólcie, aby to, co się dzieje, spokojnie się transformowało. Działo się w sposób płynny. Nie blokujcie, nie wywierajcie presji, nie przyspieszajcie, nie bądźcie niecierpliwi. Nieraz presja może być oczywiście mobilizująca, ale nie w tym przypadku. Postarajcie się znaleźć tak zwany złoty środek, takie wyważenie, balans i tę presję czy niepokój zostawcie za sobą. Tu na tej karcie jest tak dla mnie takie oddzielenie, tak? Tego, co było i ta przetransformowana, spokojna twarz tu się wyłania. Być może ta presja też pochodzi z otoczenia, od innych, nie wiem, czy to w pracy, czy z obowiązków, ale cokolwiek by to nie było, spróbujcie to zrównoważyć i wyciszyć.
I wielu z Was wie i zna z autopsji to, co się dzieje, gdy poziom stresu jest zbyt wysoki, bo my zaczynamy wtedy tracić panowanie nad całością. Nie umiemy się skupić. Koncentrujemy się na problemie, a nie na poszukiwaniu rozwiązań. W ogóle tracimy jasność umysłu, bo wysoki poziom stresu odbija się na naszym zdrowiu, na naszym samopoczuciu i na naszych bliskich. Więc znalezienie tego balansu, tego złotego środka, wyciszenie się pomoże w odzyskaniu klarowności umysłu, w zrozumieniu, w nastawieniu się na swoje potrzeby. Dla mnie też ta karta wygląda jak takie przejście z chaosu w spokój. I zobaczcie, na tej kolejnej karcie, jaka tu panuje miłość, jedność, harmonia, spokój. Wy też to poczujecie. Może chodzi o połączenie z tym, o czym mówiła ta pierwsza karta, tak? W tym tarocie w ogóle karta kochanków nazywana jest miłością. Ta karta ostatnia nazywana jest miłością i mówi o jedności, szeroko rozumianej jedności. Połączenie siły i delikatności, tak? Połączenie jakichś skrajnych energii, czy z pozoru różnych elementów, które może na pierwszy rzut oka mogą wydawać się niekompatybilne. Tu mogą być też ważne wybory i ważne decyzje, bo pamiętajcie też, że w życiu to, co robimy, ma wpływ na nasze otoczenie, na innych. Nie jesteśmy oderwani od rzeczywistości, ale jesteśmy elementem większej całości. I kiedy dokonujecie wyborów, to nie postrzegajcie rzeczy jako czarno-białe, czy na zasadzie wszystko albo nic. Wasze wybory, wasze decyzje mają wpływ na ludzi wokół was, na sytuację, na to, co przychodzi jako konsekwencja tych wyborów. I kiedy odkryjecie też to połączenie i dokonacie właściwych wyborów, to wtedy zobaczycie tą jedność ze wszystkim, tą magię, miłość, obfitość. Pamiętajcie, aby umieć brać, ale też umieć się dzielić i dawać, bo wtedy balans i równowaga są zachowane. Dziękuję bardzo jedynkom, dwójki, teraz wasze karty.
No mówię, mam nadzieję, że tu będzie, o kurczę, wszystko jakoś widać. Muszę po prostu zainwestować w nowy sprzęt i tyle. Kochani, no jest jak jest. <laughs> Na razie musi wystarczyć. Wow, tak jak na pierwszy rzut oka, jak patrzę na tą pierwszą kartę, to od razu rzuca mi się w oczy brama. Teraz mamy czas bramy lwa. Ona jest już otwarta i część przez tą bramę przejdzie, część nie, bo to zależy, jaką pracę wcześniej zrobiliście. Te takie starożytne kamienie są symbolem naszych przodków, naszej historii i tego, co było. One są częścią nas, ale czas już przejść na tą drugą stronę. Może pożegnać jakieś stare kody czy schematy i nie zaklinać rzeczywistości, że to nie my, że to nas nie dotyczy. To jest częścią waszej historii i trzeba to uszanować, zamknąć rozdział i iść dalej. I jeśli coś jeszcze trzyma was w przeszłości, to warto sprawdzić, co to jest, dlaczego was tam trzyma i się z tym pożegnać. Bo trzeba żyć tu i teraz, a nie żyć przeszłością, bo na przeszłość nie mamy wpływu. To jest zamknięty rozdział. Więc budujcie zatem swoją teraźniejszość i kreujcie swoją przyszłość. I być może u was było tak, że popadaliście w skrajne emocje. Może nawet nieraz niszczyliście wszystko po drodze, nie zastanawiając się nad konsekwencjami. Tak jak w tym pożarze lasu tutaj. Ginie wszystko, rośliny i zwierzęta. Tak i wy może wielokrotnie zostawialiście po sobie spaloną ziemię. I koszty emocjonalne i psychiczne, zdrowotne, czy też w świecie materialnym takich działań były niszczące. Być może była tu duża intensywność i brak panowania nad swoimi emocjami. Może byliście osobą, która się łatwo zapala, jest furiatem, a potem może nawet żałuje tego, co zrobiła, jak się zachowała, co powiedziała. Nawet w pewnym momencie może traciliście nad sobą kontrolę.
A może jesteście osobami, które cały czas o coś walczyły i się spalały. Może to był wasz pożar wewnętrzny, a być może u niektórych nastąpiło wypalenie. No jest nas tutaj zbyt dużo, tak, żeby mówić tylko o jednej stronie. I czasami też tak jest, że trzeba spalić, w cudzysłowie oczywiście spalić swoją przeszłość, zostawić ją za sobą, żeby zacząć budować nową, szczęśliwą przyszłość. Wygląda na to, że przepracowaliście to, przerobiliście, zrozumieliście i stajecie się inną osobą. Zobaczcie, jak dwie różne osoby są na tych kartach. Przepraszam za takie porównanie, ale z takiej dzikuski pomalowanej w barwy wojenne stajecie się osobą spokojną, zrównoważoną, zbalansowaną. A tu jest powściągliwość, samokontrola, zdyscyplinowanie. Może to właśnie przejście przez tą bramę tak was zmienia, tak was zmieniło. I po tej przemianie wy wiecie, że jesteście stabilni, a możecie polegać na sobie. Macie do dyspozycji wiele różnych narzędzi, które nazbieraliście. To mogą być rzeczy materialne, ale mogą to być rzeczy niematerialne. I zaczynacie mądrze wykorzystywać te swoje zasoby. Tu jest umacnianie fundamentów was jako osoby, czy może umacnianie waszej pozycji, może waszego bezpieczeństwa w świecie materialnym, a może wszystkie te elementy połączone. Dla każdego z was to może oznaczać coś innego. To, że przeszliście pewną przemianę, transformację, pomaga wam w tym, aby być sumiennym, takim zdyscyplinowanym i skupionym na dokończeniu pracy, którą rozpoczęliście jakiś czas temu, czymkolwiek ta praca jest. Bo tu już nazbieraliście 9 monet, tak? Brakuje tylko jednej. Więc trzymajcie się tego swojego programu, tej drogi, ufając, że plan rozwija się dokładnie tak, aby było to dla waszego najwyższego dobra. Dziękuję dwójeczki. I gdzie mam trójki? Tutaj są trójki.
U Was, kochani, nadchodzi czas wzrostu, ekspansji, rozkwitu. Czas, aby się rozwijać i być bardziej dojrzałym, wejść na wyższy poziom. Jest Wam ofiarowana energia otwarcia się, ta energia rozwoju i rozkwitu. Ona może oczywiście przybierać w Waszym życiu różne formy. A to doda Wam poczucia pewności i takiego wewnętrznego zadowolenia. A poczujecie to otwarcie się i bezpieczeństwo. To była w tym procesie pomoc z góry. Zrobiliście naprawdę duży krok, więc pokażcie światu tą waszą przemianę. Kim jesteście teraz, bo nastąpiła w was duża zmiana. To, czym się podzielicie z innymi, ze światem, pokaże, że macie do zaoferowania coś wartościowego, pięknego, prawdziwego. I zobaczycie, że wtedy wokół was świat, ludzie, otoczenie też zacznie się zmieniać. Będzie czas miłości, dbania, czas zjednywania ludzi, pomyślnych, dobrych rzeczy. Pamiętajcie, że to jest tak, że jak dajemy, to i otrzymujemy i jest ta wymiana energii i wy też ją zachowajcie. Te dary od świata będą się dla was odkrywały. Podziękujcie za nie, bo szczera, prawdziwa wdzięczność przyciąga jeszcze więcej dobrego. No wygląda na to, że wy tu naprawdę zrobiliście dużo pracy w drodze swojego rozwoju i wejścia na ten wyższy poziom. Jest to doceniane i nagradzane. I wy się otwieracie jak ten kwiat, tak, za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, który rozkwita. I przychodzi dla was czas płodności i urodzaju, bo zostały spełnione warunki, aby większy dobrobyt wkroczył w wasze życie. Mówiąc o dobrobycie, mam na myśli nie tylko pieniądze, ale różne aspekty życia. I wiedzcie też, że wszystko będzie się toczyć pomyślnie. Jeśli może jeszcze gdzieś coś starego z wami zostało, to jesteście namawiani, aby oczyścić się z tych starych pozostałości, nieaktualnych poglądów, bo macie wszystko, czego potrzebujecie do dalszego rozwoju. I to jest jak z deszczem, który przynosi spragnionej suszą ziemi życiodajną wodę. Może też i wy długo czekaliście na ten urodzaj.
na ten moment. Może wcześniej byliście w tak zwanym stanie suszy. I teraz właśnie przychodzi ten deszcz, przynosząc urodzaj. Dostajecie odpowiednie nawodnienie. Dla niektórych może być to większy, a dla niektórych mniejszy deszcz, ale on przychodzi, bo jak to mówią, każdemu według <laughs> zasług. Ale to na pewno jest, kochani, znacząca, znacząca poprawa. I to pozwala Wam zmienić Wasze wcześniejsze postrzeganie braku. Czymkolwiek te braki dla Was były. I ta zmiana percepcji może zwrócić uwagę na to, czego szukaliście, tylko w innej formie niż otrzymaliście. Jesteście wezwani do odejścia od takiej świadomości ubóstwa i otwarcia oczu na skarby przed wami, które nagle zaczniecie sobie uzmysławiać i zaczniecie je dostrzegać. To tak jak na przykład ktoś nie potrafił wykorzystać swojego talenta, który posiada i nagle spotyka inną osobę, która mu na to zwraca uwagę, podpowiada. Czy może ktoś widzi ogłoszenie i nagle doznaje olśnienia. Okazuje się, że idealnie pasuje, bo ma właśnie takie doświadczenie, takie talenty, których sobie wcześniej nie uzmysławiał i znajduje świetną pracę. Tu chodzi o tego typu zmianę percepcji. I nie ma co się też obawiać, że dla Was nie wystarczy. Wystarczy i zaczniecie zauważać, że macie znacznie więcej niż myśleliście. Wówczas też docenicie, jak daleko zaszliście w dążeniu do budowania tego, czego potrzebujecie. A jeszcze więcej możliwości doświadczania różnego rodzaju obfitości będzie oczekiwało na tej waszej drodze. Kochani, dziękuję Wam bardzo. To wszystko i do usłyszenia następnym razem. Pa!